Cześć wszystkim! Słuchacie podcastu PoprawMy, podcastu o szeroko rozumianej tematyce less waste. Ja jestem Iga, a razem ze mną są
Natalia.
I Melania.
Dzisiaj przychodzimy do Was z pierwszym odcinkiem, dlatego wypadałoby wprowadzić Was trochę w temat i przede wszystkim powiedzieć, skąd się znamy i dlaczego zaczęłyśmy w ogóle interesować się tym tematem.
Więc poznałyśmy się w międzynarodowej organizacji AIESEC. Tak naszym wnioskiem jest, że każda z nas jest inna, ale to, co nas łączy, to właśnie zainteresowanie podcastami. Bardzo lubimy taką formę i uważamy, że skoro w Ameryce co siódma osoba nagrywa podcasty, to dlaczego my nie możemy? I też to, co tutaj, myślę, wnosimy, to właśnie to, że podcast jest nagrywany przez trzy totalnie różne osoby i każda wnosi swoją perspektywę i spojrzenie na temat, który jest dosyć trudnym i złożonym zagadnieniem, więc myślę, że to będzie ciekawa podróż
W nieznane.
Razem
<laughs> nieznane.
<laughs>
<laughs> z Wami, słuchaczami. Dokładnie. No i właśnie <clears throat> jeżeli chodzi o samą tematykę less waste, no to wydaje mi się, że każdą z nas dotyka w jakiś sposób podejście do tego, co się dzieje na świecie. Obijają się tam różne informacje a propos zanieczyszczeń środowiska, tego, jak można lepiej żyć. I postanowiłyśmy się po prostu zmierzyć z tym tematem, każda na swój sposób, żeby też raz przybliżyć Wam tę tematykę, ale też odkryć coś dla siebie i może coś zmienić w naszym życiu, może poprawić. Ale chyba to będzie na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. I możemy przechodzić do tematu odcinka, czyli czym jest zero, a czym jest less waste. I może Melania zacznie.
No, <laughs> dobrze.
<laughs>
No bo tak, jeżeli chodzi o zero waste, to jest takie w dosłownym tłumaczeniu brak śmieci, brak marnowania, w sumie niczego, w sumie brak odpadów, o tak, brakowało mi tego słowa.
Brak odpadów.
<laughs> A jeżeli chodzi o less waste, to jest jakby bardziej takie małymi kroczkami dążenie do zero. Matko, nie, źle powiedziałam. <laughs> To jest takie trudne.
Nie do zero, tylko właśnie do tego, jak możemy poprawiać naszą codzienność, jak możemy produkować mniej śmieci na co dzień, ale bez właśnie takiego już rygorystycznego podejścia do tematu, to znaczy nie mogę produkować żadnych śmieci, bo wiemy, że w dzisiejszych czasach no to jest bardzo, bardzo trudne i bardzo mało prawdopodobne, więc nie narzucajmy sobie od razu tak wysoko,
To jest bardzo trudne. Wysoko poprzeczki może.
tak, nie stawiajmy sobie tak wysoko poprzeczki, tylko po prostu Wprowadzajmy małe zmiany i na tym opiera się less waste.
Ja myślę, że te różnice też będziemy stopniowo odkrywać po prostu w dalszym etapie i naszego zagłębiania się w ten temat. Ale może właśnie, nie wiem, tak chyba najbardziej znaczy wydaje mi się, że zero waste jest bardziej popularne i takie już rozgłośnione ogólnie w takiej modzie i ideologii, do czego warto dążyć. No i
Znaczy ja myślę, że zero waste jest trochę takim nadużywanym sloganem i tutaj to wynika też trochę z takiego niezrozumienia, bo to jest takim, moim zdaniem, trochę takim buzzwordem, tym słowem, które
tak, właśnie.
Tak.
jakby jest, wiecie, chwyta się, nie?
A myślę, że jednak więcej ludzi stosuje tą ideologię less waste niż zero waste, a na przykład o tym nawet nie wie, czy nie zdaje sobie z tego sprawy, bo jednak zero waste to bardziej takie utopijne <laughs> czasem.
No właśnie, to może po prostu przybliżmy dokładnie, jakie są postulaty zero waste, tak te powiedzmy najbardziej skrajne na początek. Znaczy, czy one są skrajne? No to tak.
To jest tym celem, nie? Tak naprawdę, tym, do czego dążymy. Taką idealną właśnie utopią, <laughs> idealnym osiągnięciem.
Tak, żebyśmy miały po prostu punkt wyjścia do tego, czym jest less waste.
Ale to zastanawiam się, czy zero waste jakby poruszymy bardziej głębiej w kolejnym odcinku, czy teraz.
Nie, myślę, że postulaty możemy tutaj tak fajnie zarysować, a myślę, że kolejne odcinki będą pogłębiać ten temat.
Tak, bo jeżeli chodzi o takie najważniejsze jakby czynniki przy zero waste, to jest styl życia, w którym jakby mamy generować jak najmniej odpadów, żeby po prostu nie zanieczyszczać tego środowiska. Jest to po prostu między innymi też ta idea 5R, taka zasada 5R, czyli to jest odmawiaj, ograniczaj, wykorzystaj ponownie, recyklinguj i kompostuj.
Mhm.
Tylko że to jest wszystko od słów po angielsku, więc dlatego to jest 5R, ale...
Właśnie <laughs> chciałam wyprostować, że 5R po angielsku, po polsku niekoniecznie.
No tak, ale stwierdziłam, że lepiej po polsku to powiedzieć niż po angielsku. Jeszcze źle powiem i co będzie. <laughs> No, jeżeli chodzi o też inny postulat, nie wiem, czy to mogę tak nazwać jako postulat?
Możesz.
Zasada? Coś tam takiego?
Kto ci
<laughs>
<laughs> Właśnie.
zabroni? <laughs>
Dobrze, to jest podejście, które właśnie polega na tym, żeby jakby wszystko sprowadzać do obiegu zamkniętego. To jest w sumie z tą zasadą 5R. Czyli jakby, żeby była gospodarka zamknięta, a nie ta gospodarka jakby linearna, chyba tak to się nazywa, to taka
Mhm.
No to już są skomplikowane słowa.
prosta. Ale czytałam o tym ostatnio, <laughs> więc...
Cycle to cycle. To takie właśnie zamknięte.
Na kolejny też odcinek, gdzie można to fajnie
Ale to w przyszłości może właśnie poruszymy ten temat.
bardziej się w to wszystko zagłębić.
Tak.
Natomiast jakby samo podejście to less waste, jak tak żyć, jak produkować tam mniej odpadów, czy to jest w ogóle możliwe? Myślę, że to też jest takie miejsce trochę dla nas takich rozważań, jak my to wprowadzamy, jak możemy to wprowadzać, bo less waste.
Less waste czy zero waste? Teraz. Aha.
Less waste. Jak możemy to wprowadzać i też do takich rozważań właśnie na ile to jest możliwe, też w takim świecie trochę studenckim, tak? <laughs> I na ile myślę też no warto, co można zrobić.
Chociaż w sumie w różnym świecie, bo my jeszcze studiujemy, ale ty już pracujesz, więc <laughs> w sensie Iga.
Ja już nie. <laughs>
Jasne, jasne. Chodzi mi o dyskusję, nie? Że trochę w świecie studenckim, trochę już w świecie dorosłych. <laughs>
Tak, bo jeszcze my tak jedną krokiem jesteśmy w świecie jeszcze studenckim, ale już drugą nogą powoli wychodzimy, nie?
Tak. Na pograniczu.
Dobra, wychodzi, kto jest najstarszy. <laughs>
Ojej.
<laughs> Tego nie unikniesz.
No ale niekoniecznie. W sumie, no wiesz, nie wiadomo, no bo może być w naszym wieku, ale już nie studiować, nie? Więc <laughs> to nie wiadomo.
Dobra. No dobra, czyli w sumie mamy bardziej takie podejście, że to zero waste jest szerokim, szerokim tematem, które jest kojarzone w ogóle właśnie przez ludzi. No i teraz pytanie właśnie, czy to jest dobre utożsamianie wszystkiego z zero waste? Mi się wydaje, że my trochę chcemy właśnie też uświadomić, że nie warto być takim zero-jedynkowym, że powiedzmy są różne etapy,
Wtajemniczenia?
<laughs> trochę tak, ale właśnie takiego dążenia do właśnie dbania o środowisko, wyrabiania w sobie pewnych nawyków. No ale właśnie, czy nie uważacie, że jakby to, że tak, nie wiem, właśnie szeroko rozumiemy to zero waste, to przez to jest też taki lęk przed angażowaniem się w ogóle w te działania, bo od razu będzie utożsamiane, że kurczę, no to skoro mam być teraz taki pro-eko i wszystko jakby ogarniać, no to nie wiem, muszę nie, papier wielorazowego użytku i tak bardzo, bardzo drastycznie do tego podchodzić. Czy to nie budzi właśnie takiego lęku po prostu przed zaangażowaniem się i przed zmianami?
Mi się wydaje, że poruszyłaś w ogóle bardzo dużo wątków.
Jak to ja?
<laughs> Natomiast to, co jakby takie jest, myślę, pierwsze, które mi przychodzi na myśl, to jest to, że jakby mam wrażenie, że pro-eko jest w ogóle już takim, jak słyszysz eko, to jesteś tak
To jest taki trend po prostu.
Tak.
przerażona, tak generalnie w ogóle jakoś ludzie odruchowo reagują strasznie negatywnie, jakby nie do końca nawet się, myślę, zastanawiając, czym jest to eko i nie wchodząc w ten temat, tylko po prostu
Albo niektórzy za bardzo drastycznie i po prostu wypijesz nagle, nie wiem, wodę z plastikowego kubka, to nagle mówią, że jesteś zły i najgorszy.
to też, ale chodzi mi o to, że w ogóle jakby ludzie właśnie, mam wrażenie, że jakby albo jesteś, wiecie, po jednej stronie mocy, albo po drugiej, że nie ma nic pośrodku, a właśnie tym jest trochę też less waste, żeby wprowadzać małe zmiany, gdzie to możliwe i żeby to tak właśnie wprowadzać...
Mieć zdrowy rozsądek, znaleźć taki swój złoty środek dla ciebie.
Tak, ale żeby też nie reagować właśnie tak strasznie negatywnie, że tak jak powiedziałaś znowu o zero waste, że okej, to już jest takie, że nie produkuję w ogóle śmieci, więc ja się do tego totalnie nie nadaję, to jest niemożliwe, więc nie będę próbować, bo właśnie tak to też może odstraszać już jako kolejna rzecz. Jedno jakie okej, jestem już proekologiczna, jestem po tej stronie mocy, <laughs> to teraz usłyszałam zero waste, ale nie, zero waste już nie jestem, to w sumie jednak nie. <laughs> Tylko właśnie tak trochę to...
Albo niektórzy nawet nie widzą, mówią, że oni wcale nie są zero waste i w ogóle nic takiego nie robią, a na przykład segregują śmieci, ale w ogóle o tym nie pomyślą, że to w sumie jest jakby ten mały kroczek i to jest jakby pierwszy taki
Mhm. Dokładnie, z tym, co teraz powiedziałaś, mi się kojarzy, że my chyba popadamy w takie, może nie trendy, ale też jakby takie zachowania, że wiecie, na przykład ostatnio była akcja chyba ze słomkami, w sensie mi się też kojarzy takie, bardziej w moim otoczeniu stało się to popularne, że nagle wszyscy zaczęli zwracać uwagę, żeby nie brać, nie wiem, w barach, w pubach czy gdziekolwiek do napojów po prostu plastikowych słomek.
krok.
I jakby stało się, jakby taka mała czynność stała się nagle wielkim, wielkim trendem, gdzie tak naprawdę jest to ułamek w morzu działań, które możemy podjąć.
Tak i nie, bo mi się wydaje, że znowu od tych małych kroków, od tego, że zaczniesz zwracać uwagę na słomkę, jakby z tego wychodzi kolejny krok, że potem zwracasz uwagę na coś innego.
Mhm.
I zastanawiam się mimo wszystko, czy u mnie się też to trochę nie zaczęło od tego, że wiecie, to był jakiś trend, że ktoś mi na coś zwrócił uwagę, że jakby gdzieś o czymś usłyszałam, nie wiem nawet, czy to się zaczęło od słomek, czy nie, bo ciężko mi powiedzieć w tej chwili, ale powiedzmy tak, że nagle ej, nie bierz słomek, okej, dobra, nie biorę słomek i teraz nie biorę słomek.
Mhm. Mhm.
Z jednej strony to rzeczywiście może, tak jak mówisz, jest ułamek w morzu, ale z drugiej strony jakby od słomek, potem myślisz, nie wiem, o kolejnych rzeczach, nie wiem, torba na zakupy, tak? I wydaje mi się, że to właśnie jedno wychodzi z drugiego, więc na pewno jakby samo to, że nie bierzesz słomek, no to jest z jednej strony mały krok, z drugiej strony już jest tym krokiem, który powoduje, że w ogóle ci się zaczyna zmienić myślenie. Wydaje mi się, że nastawienie jest mega ważne tutaj w tym temacie.
No właśnie, jakie mamy nastawienie? <laughs> Powiemy. Gdzie ja chyba wychodzę z założenia, że trzeba próbować różnych rzeczy. To znaczy, że im bardziej sobie uświadamiasz swoje nawyki też i właśnie jak funkcjonujesz w środowisku, tym więcej możesz zrobić, żeby to zmienić. I może nie na wszystko mamy wpływ, bo po prostu żyjemy w takim świecie, jakim żyjemy. Ale właśnie tak jak w sumie mówiłyście, że tutaj jeden mały krok i wszystko nas przybliża do tej bardziej idealnej wizji świata.
Tak, no ja w sumie, no przecież jeżeli chodzi o mnie, to ja mam pozytywne nastawienie, <laughs> więc zawsze nawet ten mały kroczek może pomóc.
Myślę, że
Bo to jest tak, że jeżeli nagle pomyślimy, że zrobimy jakiś krok i to wcale nic nie pomoże, to może tak pomyśleć milion osób i No i wtedy naprawdę może no nic nie wyjść, ale to jest tak, że nie wiem, ja zrobię jakiś mały kroczek, coś wprowadzę, kogoś może zarazisz tym, no bo jednak jeżeli zaczęłyśmy się poruszać w tym temacie, to nagle bardziej my zaczęłyśmy zwracać uwagę i nagle widzimy, że też ktoś robi.
To prawda, właśnie tak jak mówiłam, to nastawienie, ale też wydaje mi się, że tym słowem kluczem jest ta świadomość, że jakby właśnie tak jak powiedziałaś, świadomość własnego życia, świadomość własnych nawyków i świadomość tego, co chcesz zmienić, bo to jest chyba też kolejna strasznie ważna rzecz. Tak mi przyszło do głowy, że rozmawiałam ze znajomym, który powiedział, że on nie będzie się męczył, użył jakiegoś takiego słowa, no i tak naprawdę, no jeżeli się męczysz, no to nie o to <laughs> chodzi, jakby nie chodzi o to, żebyś sobie teraz uprzykrzała życie.
Zaczęłam zwracać, tak.
Natomiast dla mnie na przykład to, że nie wezmę tej przysłowiowej słomki, no to nie jest męczenie się, jakby ja się po prostu przyzwyczaiłam, tak, że piję bez słomki i jakby totalnie mi to nie przeszkadza w tym momencie, gdzie kiedyś to po prostu był nawyk i zawsze piłam ze słomką, tak myślę, że to taki bardzo dobry przykład obrazujący jakby to, czy to jest problem?
Tak.
Nie, to nie jest problem. Jakby to był problem i nie umiałabym pić bez słomki, bym się <laughs> polewała cała czy oblewała, no to myślę, że dalej bym je brała albo miała jakąś inną zamienną, no nie wiem, ale jakby chodzi o to, żeby nie robić tej, nie wyszukiwać w tym problemu dla siebie, nie?
Ale też trzeba jakby pamiętać, no bo to jest też z tą słomką, no cały czas kręcimy się wokół niej, no ale powiedzmy, jeżeli na przykład ktoś, nie wiem, włoży, nie wiem, do drinka, idziesz gdzieś na miasto i włoży ci jakąś tą słomkę, no to już nie wyrzucisz jej i nie wylejesz tego drinka temu kelnerowi w twarz, że ja nie chcę tej słomki, tylko już, no, już ją weźmiesz, że to trudno, bo chodzi o to, żeby też jakby...
Tak, niby tylko trend, <laughs> ale dobry przykład.
Uczucie takiej tolerancji, że no okej, po prostu to się zdarzyło, nie, jakby tak.
Ale ty jesteś tego świadoma, no to ale już nie będziesz jakby generowała kolejnych śmieci, że gdzieś tam wyrzucić, tylko ewentualnie, nie wiem, weźmiesz tą słomkę i gdzieś dasz w odpowiednie miejsce, czy weźmiesz sama ją,
Do plastiku.
Tak, no bo jak ona już tak już jest zużyta, no to już jakby wszystko jedno, kiedy ty ją <laughs> wyrzucisz w tym momencie, nie?
wyrzucisz w dobre miejsce. Tak. No tak. No i właśnie uczyć się takich racjonalnych zakupów. Myślę, że ten temat właśnie less waste, zero waste uczy mnie już od dłuższego jakoś teraz czasu, żeby właśnie robić bardziej świadome zakupy. Też zrobiłam sobie przegląd szafy, co ja tak naprawdę potrzebuję. Albo jak są teraz były te wyprzedaże, to nagle pomyślałam, matko, kupiłabym to, to i to, a później myślę, a ja, czy ja to wszystko potrzebuję? <laughs>
No ale to są chyba też takie już tematy na, myślę, każdy z nich jest osobnym tematem, który jeszcze będziemy poruszać.
Tak.
Także spodziewajcie się kolejnych odcinków.
Ale chciałabym jeszcze ruszyć ostatnie pytanie, takie podsumowujące, myślę, temat. Chyba że coś jeszcze tutaj masz w swoim zeszyciku, Iga, do ruszenia. <laughs> A jeżeli nie, to...
<laughs> Znaczy, ja ogólnie jeszcze też mi przyszło do głowy a propos tego, co mówiłyście, że ty porozmawiałaś z kolegą, tak?
Nasz ogarniacz.
No to też jest ciekawe, mi się wydaje, że my w pewien sposób, okej, słyszymy jakieś takie zachowania, do których powinniśmy dążyć, czy nie wiem, czy po prostu w mediach, czy gdziekolwiek, gdzie się stykamy z jakimikolwiek informacjami, że na przykład to jest szkodliwe, albo rób tak, a nie tak, ale no nie wiem, na ile w takim najbliższym otoczeniu się o tym rozmawia, bo o ile, no ja na przykład też mam wrażenie, że dużo rzeczy wyniosłam z domu, czy no nie wiem, chociażby powiedzmy recykling śmieci, gdzie u mnie to było od zawsze, to no jakby nie rozmawiasz ze znajomymi, ej słuchaj, gdzie wyrzucasz tak daną rzecz, czy co robisz, żeby jakby poprawić to środowisko, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc mam nadzieję, że właśnie tak jak zaznaczyłyście, że jakby w sobie uświadamiamy zmianę, ale może też na to nasze najbliższe otoczenie wpłyniemy.
I może doceniajmy każdy mały jakby kroczek danej osoby.
<clears throat>
Bo jest czasem, no tak, żeby docenić małe zmiany i mówić, ej, fajnie, że to zrobiłeś, a nie, że ej, masz to zrobić.
Małe zmiany.
No i takie wzajemne inspiracje warto łapać i może wykorzystać po prostu, jakby przełożyć na własne życie i własne doświadczenie.
<laughs> Rób tak.
Tak, a w tym podcaście znajdziecie te inspiracje, które możecie wykorzystać w własnym życiu. Być może nasi znajomi i rodzina też usłyszą ten podcast <laughs> i może też się czymś zainspirują. <laughs> Zobaczymy.
W sumie omówiłyśmy już dużo rzeczy, ale jeszcze chciałabym się skupić właśnie na tym, od tego, od czego wyszłyśmy, czyli od zero waste. I czy nie uważacie, że to jest taka trochę utopia i coś, czego nie jesteśmy w stanie osiągnąć, ponieważ jest aż tak idealne i rygorystyczne?
To jest trudny temat.
O matko.
W sensie myślę, że gdyby ktoś naprawdę, naprawdę się uparł, to byłby w stanie może do tego dojść. Natomiast no nie wiem, są osoby, które dokładnie
No są osoby, które jakby produkują słoik odpadów rocznie.
produkują naprawdę niesamowicie małą ilość właśnie śmieci i same też wytwarzają mnóstwo, nie wiem, kosmetyków, chemii, żywności.
Czy też praktycznie no, mało rzeczy używają. To jest takie wow.
Tak, to jest naprawdę super stan. Natomiast na ile jest to możliwe przy takim normalnym, typowym trybie, kiedy to no, teoretycznie powiedzmy każdy czy większość z nas pracuje, tak, po 8 godzin dziennie, potem no, my jeszcze nie mamy dzieci, ale mamy jakieś inne obowiązki, ale kiedy jeszcze właśnie dochodzą dzieci, rodzina, gdzie w tym wszystkim jeszcze jest czas na hodowanie własnej żywności, tak, jakby i produkcję po prostu jakby zero
Kosmetyków.
Ja myślę, że czas to jedno, ale właśnie dlaczego zadałam to pytanie?
odpadów, nie?
Bo ja się też zastanawiałam, że my jesteśmy bardzo ograniczeni w ogóle przez system, w którym żyjemy. To znaczy, no, czy statystyczny mieszkaniec, powiedzmy, mieszkania w bloku, jak on jest w stanie, nie wiem, chociażby, no nie może sobie uprawiać, no dobra, może na balkonie, ale ma ograniczone możliwości, nie wiem, jakby właśnie uprawy jakichś swoich tam roślinek, żeby to wykorzystać.
Mhm.
Powiedzmy, czy segregowanie śmieci i tak musi to się odbywać w systemie takim na jakie pozwala mu miasto. No i właśnie wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie też aż tak bardzo odizolować się od po prostu miejsca, w którym żyjemy, żeby, nie wiem, mieć taki, wiecie, taki idealną chatkę, powiedzmy, gdzieś na uboczu, gdzie jakby jesz tylko to, co, nie wiem, to, co sobie wyprodukujesz, potem przetwarzasz swoje odpady, nie wiem, szyjesz sam ubrania, ale skądś musisz mieć materiały i właśnie no tak, ale widzisz, jak bardzo trzeba by się było odciąć od po prostu tego, co znamy, żeby dojść właśnie do takiego stanu idealnego.
Mhm. Teoretycznie wiesz, <laughs> da się. Tak. Mhm.
Ciężko.
Ciężko, <laughs> dokładnie.
To jest jednym słowem ciężko, bo tak naprawdę no są takie osoby i no i dałoby radę, tylko że to nie jest niemożliwe, bo jeżeli ktoś by chciał, to naprawdę może tak zrobić, no ale nie, to nie jest dla wszystkich, to też nie zmienimy jakby całkowicie świata, no bo już jednak jest ten XXI wiek, jest ta,
Właśnie też nie chcę mówić, że to jest niemożliwe, nie? Bo myślę, że mimo
Mhm.
nie wiem, telefony, internet, wchodzą w ogóle za niedługo pewnie roboty i w ogóle w sumie są już roboty, <laughs> ale jednak
ten system, w którym żyjemy, nie? Ale wydaje mi się, że jakby to, co jest ważne, to jest też to, żeby może szukać tych rozwiązań, poszukiwać ich na ile to jest możliwe.
automatyzacja.
Właśnie mimo, powiedzmy, mieszkania w bloku. Wiadomo, na pewno jest łatwiej na wsi czy na obrzeżach miasta dostać czasami po prostu lepsze lokalne produkty.
No tak. Ja mam w domu kompostownik na przykład tam, no, gdzie
Mhm.
Tak.
mieszkam.
No moi rodzice też mają.
No ja mam działkę, tak, na
Ale teraz mieszkam w sumie, teraz na studiach przeprowadziłam się do miasta, więc pewnie tu zostanę na razie.
której mam warzywa i owoce, gdzie w mieście jakby jest mi trudniej, bo ja nawet nie mam żadnego warzywniaka koło siebie tak naprawdę. Więc to wszystko od razu w mieście się robi większą wyprawą tak naprawdę. Nawet właśnie zakup takich rzeczy, które no po prostu mieszkając w mniejszej miejscowości masz pod nosem, tak? Więc jasne, że to się robi coraz bardziej skomplikowane, plus właśnie dodatkowo żyjemy w jakimś tam systemie. Myślę, że jakby dalej bym się trzymała tego, że da się szukać rozwiązań.
Tak. Ale czasem to jest po prostu, że trzeba by jednak to wyżej trochę zostać zmienionych rzeczy i na co my nie mamy wpływu, więc po prostu róbmy to, co możemy, czy nie wiem, robić sobie dobrze zaplanowane zakupy, nie marnować tego, co mamy w lodówce, czasem pobawić się w MasterChefa, <laughs> czy robić to, co po prostu możemy my zrobić.
Bo właśnie z jednej strony to, o co zapytałaś, myślę, że jest utopią, a jednocześnie jakby nie chciałabym dojść do takiej konkluzji, że w takim razie będę robić nic, bo w sumie to mieszkam w bloku i w sumie nic nie jestem w stanie z tym zrobić, bo to też jest jakby znowu pójście trochę na łatwiznę i to też nie na tym polega.
Mhm. I nie mogę.
To jest wciąż to, koło czego krążymy, nie? Że jakby fajne jest właśnie to szukanie tych rozwiązań, kompromisów i te takie poszukiwanie. Mi się wydaje, że też jakby mimo wszystko inicjatywy oddolne dużo zmieniają. Nie wiem, w supermarketach na przykład są wprowadzane różne jakieś takie ciekawe akcje i to wszystko zaczyna jakby
Mhm.
Funkcjonować i żyć.
Funkcjonować, no.
Więc w sumie taką konkluzją może być to, że po prostu uczmy się razem i jakby <laughs> uświadamiajmy siebie <laughs> nawzajem.
Dokładnie. Ja się zgadzam. <laughs> Działajmy.
Działajmy. Małymi kroczkami. <laughs> Dobra, to takie pytanie podsumowujące na sam koniec. Powiedzcie dziewczyny, czym jest less waste dla Was?
Dobra, to ja mogę zacząć,
Okej.
Dobra.
bo ja myślę, że dla mnie jest swego rodzaju wyzwaniem. To znaczy właśnie, żeby tak zmierzyć się z własnymi nawykami i przyzwyczajeniami po prostu do tego, co robimy. I chyba w sumie tak, głównie na tym bym się skupiła, że właśnie to jest takie codzienne wyzwanie do tego, żeby coś zmieniać w swoim otoczeniu, zaczynając właśnie od siebie, ale też potem właśnie na najbliższe otoczenie przekładając i może dzięki temu podcastowi też dalej.
Matko, ukradłaś mi słowo wyzwanie. <laughs> Nie no.
Jeżeli dla Ciebie jest wyzwaniem, to możesz powtórzyć.
Myślę,
Myślę, że nasi słuchacze się nie obrażą.
że tak naprawdę to dla każdego to zresztą może być na początek wyzwanie, jeżeli to nie było wprowadzane od małego, czy... Chociaż w sumie patrzeć też wyniosłam parę rzeczy z domu. No dla mnie less waste to po prostu jakby podróż w nieznane, <laughs> tak naprawdę.
Ładnie.
Gdzie jakby ciągle się czegoś nowego dowiaduję. I też tak by tak uświadamianie siebie. No i też w sumie innych wokół mnie, bo niektórzy zaczynają się zastanawiać, jak widzą czasem jak idę do sklepu na zakupy z bawełnianymi woreczkami, wkładam tam owoce, to widzę, że obok mnie się ludzie patrzą na mnie. <laughs> Niektórzy pewnie się zastanawiają, dlaczego to robię,
Ale to już jest to, nie?
ale to już jest to, nie? Już zaczynają patrzeć, nie?
<laughs> To już jest to.
I tak, o, <laughs> fajnie, nie?
Czemu ona to robi? <laughs> Tego się zaczyna.
Ale myślę, że to jest właśnie takie wyzwanie też, jak Iga powiedziała, i po prostu to, że jestem studentem, to też czasem oszczędność dla mnie. Bo <laughs> jakby nie patrzeć, to teraz zaczęłam bardziej oszczędzać, <laughs> bo mniej marnuję jedzenia.
Tak, czynniku ekonomicznym nie można zapomnieć.
A dla ciebie, Natalia?
Dla mnie to chyba przede wszystkim, tak sobie o tym myślę teraz, poszukiwanie rozwiązań i właśnie to nastawienie i ta taka świadomość tego, co robię, jak żyję, ale też tak właśnie jak zastanawiałam się nad tym pytaniem, to chyba trochę takie poszukiwanie, to trochę wychodzi z minimalizmu, ale takie poszukiwanie wartości w tych rzeczach, które mamy i jakby posiadanie rzeczy, które dają nam wartość, tak najzwyczajniej w świecie, też może uproszczanie swojego życia. No tak trochę mi się to łączy po prostu z tą ideą minimalizmu, w pewnym sensie oczywiście, bo to jakby jest coś innego, ale tak się ładnie to zazębia moim zdaniem w tym temacie, także
Ale ładnie to powiedziałaś. <laughs> Aż nagle teraz takie ten, matko, poszukiwanie. Ojej. Fajnie to brzmi.
Aż zacznę zwracać uwagę na rzeczy.
Dobra.
<laughs> Teraz tak się Melania się rozejrzała po pokoju.
Co ja tutaj potrzebuję tak naprawdę, nie? Muszę zrobić remament. <laughs>
Dobrze, może zrobiło nam się trochę ideologicznie, ale co, myślę, że możemy kończyć i myślę, że w sumie mamy właśnie takie podsumowanie, do czego chcemy dążyć, że jest jakby taka ideologia, która coś tam mówi, ale właśnie naszą rolą jakby każdego człowieka jest takie podejście małymi kroczkami do zmian i w sumie to będziemy Wam przybliżać w kolejnych odcinkach. Liczymy na Wasze reakcje i będzie bardzo miło nam również poznać Wasze zdanie, czym dla Was jest zero, a czym jest less waste. Możecie nas odwiedzić na Facebooku, gdzie prowadzimy grupę.
Less waste małymi kroczkami.
Zachęcamy Was bardzo do dołączenia. Możecie odwiedzić naszą stronę.
Poprawmy.pl.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Cześć.
Cześć.
Koniec. <laughs> Usłyszycie nas w kolejnym odcinku.